Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo, Pani Minister. W imieniu Koalicyjnego Klubu Lewicy mam zaszczyt przedstawić stanowisko dotyczące projektu ustawy o zmianie ustawy Kodeks postępowania cywilnego oraz niektórych innych ustaw, a także do sprawozdania komisji. Muszę na wstępie powiedzieć, że klub Lewicy jest niezwykle rozczarowany. Rozczarowany tym, jak wygląda projekt po przedwczorajszym posiedzeniu Komisji Sprawiedliwości i Praw Człowieka. Projekt w swojej pierwotnej wersji zakładał szereg zmian, od jakich od, jakich od lat domagało się środowisko prawników, praktyków, profesjonalistów zajmujących się kwestiami własności intelektualnej, a także doktryna i organizacja zbiorowego zarządzania prawami autorskimi. Projekt co do zasady niesie ze sobą e, e, dobre rozwiązania. Jednych, jednym z, głównym, z głównych założeń projektu jest idea utworzenia wyodrębnionych sądów cywilnych z zakresu prawa własności intelektualnej, bowiem rozwój technologii, co z tym związane, powstawanie nowych skomplikowanych relacji społecznych i gospodarczych, a także powstawanie nowych idei i dzieł nowego typu powoduje, że do sądów wpływa coraz więcej niezwykle skomplikowanych do rozstrzygnięcia spraw z pogranicza różnych dziedzin prawa. No, projekt także zakłada, i to trzeba uznać za pozytywne rozwiązanie, dotyczące wprowadzenia nowego środka procesowego w postaci zabezpieczenia środków dowodowych. Jest to jeden z projektów ustaw, który dawał um, szansę na naprawdę merytoryczną dyskusję w komisji z ekspertami, z gośćmi reprezentującymi zainteresowane środowiska, także z przedstawicielami rządu, którzy wykazywali się niezwykłą, niezwykłą kompetencją. Lewica liczyła wreszcie na normalną pracę w komisji, nie taką, jaką mia- jaka miała miejsce przy okazji ustawy kagańcowej. No ale niestety procedowanie tego projektu stwarza ogromne zagrożenie uznania go za przyjętego z pogwałceniem procedur, techniki prawodawczej i, co najważniejsze i fundamentalne, standardów wyznaczonych przez Konstytucję. Jak bowiem można przy okazji słusznej zmiany, służącej konkretnemu dostosowaniu wypracowania efektywnej ścieżki sądowej do dochodzenia roszczeń z zakresu własności, prawa własności intelektualnej wprowadzać takie zmiany jak na przykład dotyczące funkcjonowania w sądach powszechnych wyspecjalizowanych wydziałów egzekucyjnych do rozpoznawania spraw egzekucyjnych, które ma, mają dotyczyć kompetencji sądów w sprawach komorniczych czy komorniczym postępowaniu egzekucyjnym. Przecież ta autopoprawka nie ma nic wspólnego z głównym celem projektu procedowanego projektu ustawy. Projekt ustawy wprowadził także zmiany w kodeksie spółek handlowych, które mają, mówiąc eufemistycznie, niezwykle luźny lub prawie żaden związek z procedowanym przedłożeniem.
W trakcie obrad komisji członkom komisji dostarczono mnóstwo poprawek, nad którymi nikt z obecnych posłów, przynajmniej ja osobiście, ale widziałem to po reakcjach koleżanek i kolegów, nie mieliśmy się szansy nad tym pochylić, czy po prostu po ludzku to normalnie przeczytać. No, tak się nie pracuje nad ustawami i tak się nie, nie, nie tworzy w Polsce prawa. No, przynajmniej nie powinno. Przypominam, że poprawki i modyfikacje muszą mieć związek materialny, funkcjonalny i celowościowy z przedłożeniem. Naszym zdaniem zakres przedłożenia został przekroczony przez te poprawki. Podnosząc rękę, dalibyśmy twarz złej praktyce załatwiania przy okazji głównego przedłożenia innych zaległych spraw. Takie procedowanie jest obarczone gigantycznym zarzutem niekonstytucyjności. No ale jak powiedział pan przewodniczący komisji, ostatecznie będzie decydował Trybunał Konstytucyjny. No to chyba mamy już jasną wykładnię, jak się ostatnio proceduje projekty ustaw, przynajmniej w naszej Komisji Sprawiedliwości. Albo jakoś to będzie, albo najwyżej Trybunał Konstytucyjny stwierdzi niekonstytucyjność. Ja i mój klub nie damy twarzy takiej procedurze i nie chcemy żyrować takiego postępowania. Dla mojego klubu jakość prawa, ale i jakość tworzenia samego prawa jest wartością o znaczeniu doniosłym. Proszę zważyć jeszcze na jedną kwestię. My przedwczoraj w Komisji Sprawiedliwości zajmowaliśmy się nowelizacją Kodeksu Spółek Handlowych przy okazji samego K P C. No ale przecież mamy odrębny tryb procedowania zmian w kodeksach, a terminy na rozpatrywanie kodeksów przecież mamy dłuższe. Dlaczego my w tej komisji zawsze musimy za każdym razem łamać procedura, które, procedury, które nas, nas wszystkich obowiązują? I naprawdę mówię to z ogromną przykrością, bo akurat ten projekt ustawy był projektem niekontrowersyjnym, a nawet potrzebnym. Sami też jako klub Lewicy w pierwszym czytaniu popieraliśmy to rozwiązanie. Ale sposób jej procedowania, tej, tej ustawy, tu projektu ustawy, zmusza nas do zajęcia negatywnego stanowiska i akurat mówię to z ogromnym smutkiem. Podobnie jak klub Koalicji Obywatelskiej wstrzymamy się w głosowaniu nad tym projektem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.